W świecie rzeczywistym określenia rasa używa się w dwóch przypadkach. Do kategoryzacji grupy zwierząt o wspólnych cechach oraz pochodzeniu w obrębie jednego gatunku oraz w stosunku do ras człowieka, czyli podziału naszego rodzaju ze względu na pochodzenie geograficzne, kulturowe czy też kolor skóry. Ilu badaczy, tyle definicji, jednak mam nadzieję, że wszyscy wiemy, o co chodzi. Pojęcie to w fikcyjnych uniwersach, głównie fantasy oraz science fiction, odnosi się do istot rozumnych bądź też nie, należących do różnych gatunków, niekoniecznie o innym pochodzeniu. I w tym kontekście będę dzisiaj używał tego słowa. Także moi drodzy, chcecie tego czy nie, w serii Fallout mamy rasy. Istoty, które w wyniku wystawienia na różne czynniki środowiskowe wyewoluowały z człowieka, bądź też zmiany w ich organizmach zaszły na etapie jednego pokolenia. Z technicznego punktu widzenia wszystkie nowo powstałe rasy w świecie Fallouta tak naprawdę są mutantami. Z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Dziś opowiem wam o rasach uniwersum Fallouta. Trzy główne rasy to oczywiście ludzie, supermutanci oraz ghule, z czego przedstawiciele tych dwóch ostatnich w przeszłości byli również homo sapiens. Wszystkie dzielą się na gatunki pochodne, mutacje, podrasy, których wspólnym przodkiem oczywiście byli ludzie. Do ras zaliczyć możemy również przedstawicieli obcych cywilizacji, takich jak zetanie oraz abominacje, będące hybrydą D N A człowieka oraz kosmity. Zjawisko rasizmu w postapokaliptycznym świecie jest dosyć powszechne. Zazwyczaj ludzka większość z nieufnością oraz wrogością odnosi się do innych rozumnych gatunków. Przeważająca część organizacji na pustkowiach nie reguluje tej kwestii. Ofiary prześladowań muszą same sobie z tym radzić. Jedynie Republika Nowej Kalifornii prawnie zakazuje dyskryminacji ze względu na rasę, płeć, orientację seksualną czy też kolor skóry i zapewnia jej ofiarom ochronę. Jednak temu zagadnieniu poświęciłem już osobny materiał. Uff, co to był za wstęp. Przejdźmy może w końcu do tematu dzisiejszego odcinka. Zacznijmy od ludzi. Ludzie to najpopularniejszy rodzaj istot inteligentnych w powojennym świecie. Przed Wielką Wojną stworzyli wiele cywilizacji, które upadły wraz z jej końcem. Sami sobie zgotowali taki los. Wydawać by się mogło, że nuklearna zagłada całkowicie zniszczy rodzaj ludzki. Ten jednak okazał się silny i przetrwał. Ponownie wiedzie prym na świecie, targany nowymi problemami. Terminem ludzie określa się osoby, których łańcuch D N A został niezmieniony w znacznym stopniu w wyniku wystawienia na działanie promieniowania oraz wirusa wymuszonej ewolucji, w przeciwieństwie do mutantów, które są tego wynikiem. Ludzi najprościej podzielić na cztery grupy, chociaż jest ich oczywiście o wiele, wiele więcej, ale jak już wspomniałem, na początku ilu badaczy, tyle wersji. Przyjmijmy jednak bardzo prosty podział, taki jak przy tworzeniu postaci, ze względu na pochodzenie. Ludzie w powojennych Stanach Zjednoczonych dzielą się na rasę kaukaską, czyli białą, żółtą, czarną oraz latynosów. Twórcy niestety zapomnieli o biednych Indianach. Należy też pamiętać, że Latynosi nie są rasą, jedynie grupą będącą mieszanką różnych kultur wywodzącą się z Ameryki Łacińskiej.
Ludzi jako całość bardzo ciężko zdefiniować. Przedstawiciele pozostałych ras, mutanci, są do siebie bardzo podobni. Ludzie są najbardziej różnorodnym gatunkiem ze wszystkich. Różnią się wyglądem, charakterem, poglądami. Każda istota z tego gatunku przejawia indywidualne cechy, odróżniające ją od pozostałych. Nasz rodzaj jest słaby fizycznie, ale nadrabia sprytem, inteligencją oraz kreatywnością. Działając w grupie, ludzie są w stanie osiągnąć naprawdę dużo. Są uparci, ciekawi świata, porywczy i agresywni, ale też i tchórzliwi, ostrożni oraz wrażliwi. Ciągle im mało, ale też pragną niewiele. Największą siłą człowieka jest jego charakter, to, że się nie poddaje, wierzy w ideały, wartości, które trwają mimo upływu lat. Człowiek, jeśli głęboko w coś wierzy, będzie o to walczył, nawet jeśli nikt nie daje mu większych szans. Gdyby w postapokaliptycznym świecie nikt nie wierzył w lepszy los, lepsze jutro, nie powstałaby R N K, uczniowie, Legion, Bractwo. Nikt nie próbowałby odbudować zniszczonego świata. Największą słabością ludzkości jest jej różnorodność. Ludzie na dłuższą metę nie potrafią żyć ze sobą w zgodzie. Konflikt leży w ich naturze. Działają razem tak długo, jak mają w tym jakieś korzyści. Cel, po osiągnięciu którego i tak walczą między sobą. Potrafią bić się o rzeczy takie jak kawałek ziemi, to, w co wierzy inny człowiek, kogo kocha, technologie, o sprawy błahe takie jak wyznawane wartości. Pod rasami najbardziej przypominającymi przodków są między innymi krasnoludy. Pojawiły się one w dwóch pierwszych odsłonach serii Fallout. Mianem tym twórcy określili ludzi, których łańcuch genetyczny został uszkodzony przez promieniowanie, przez co osiągali oni niski wzrost, a ich masa mięśniowa była większa niż u zwykłych ludzi. Karłowatość u człowieka to nic nowego, dlatego też przedstawiciele tej grupy uznawani są za homo sapiens. Krasnoludy są z reguły gburowate, jest to ich reakcja obronna, ponieważ na każdym kroku spotykają się z szykanami ze strony osób normalnego wzrostu. Bardzo dobrze spisują się w branżach takich jak handel, ponieważ są twardymi negocjatorami. Żużlowcy to potomkowie oddziałów Gwardii Narodowej, którzy schronili się w podziemnym schronie niedaleko Modok. Lata życia pod ziemią w ciemności sprawiły, że ich skóra stała się blada, prawie biała, a źrenice powiększone. Żużlowcy boją się światła oraz nieba, tego, że w górze nic nie ma i że mogą tam, jakby to dziwnie nie brzmiało, spaść. Dopiero przeludnienie ich kryjówki sprawiło, że zaczęli wychodzić na powierzchnię. Syntki to stworzone przy wykorzystaniu ludzkiego D N A maszyny, praktycznie niemożliwe do odróżnienia od prawdziwych ludzi. Wyglądają, zachowują się oraz czują jak ludzie, z tą różnicą, że nie powstają oni w sposób naturalny, tylko w fabrykach instytutu. Śmiało można ich uznać za nową, znacznie doskonalszą rasę niż człowiek. Są odporne na głód, warunki atmosferyczne, promieniowanie oraz choroby, szybsze oraz silniejsze niż zwykli ludzie. I jak głosi motto instytutu, stanowią one nowe oblicze ludzkości. Poświęciłem im zresztą osobny materiał.
Władcy zwierząt to grupa ludzi żyjąca w społeczności o charakterze plemiennym, posiadająca wrodzoną więź z niektórymi bestiami z pustkowi. Są oni w stanie kontrolować szpony śmierci, a także inne istoty. Przez niektórych fanów serii zaliczani w poczet psycherów. Pojawiają się w niekanonicznym Fallout Tactics. A kim są psycherzy? To ludzie obdarzeni zdolnościami paranormalnymi, potrafiący za pomocą umysłu dokonywać niebywałych rzeczy. Ciężko stwierdzić, czy psycherzy to osobna rasa, czy po prostu normalne osoby z nadnaturalnymi umiejętnościami. Psycherów można stworzyć przy wykorzystaniu wirusa wymuszonej ewolucji, tak jak to robił z porwanymi ludźmi mistrz. Ponadto ich przedstawicieli znaleźć możemy wśród innych ras. Jest to bardzo nieliczna grupa osób, z reguły piętnowana, niezrozumiana. Podobnie jak wampiry. Nie stwierdzono w sposób naukowy, czy biologicznie różnią się one od ludzi, lecz fakt ich istnienia pozostaje niezaprzeczalny. Wampiry nie są kanibalami. Są grupą, która by prawidłowo funkcjonować, musi spożywać ludzką krew. W przeciwnym wypadku tracą one kontrolę nad sobą i wpadają w morderczy szał. Ghule to ludzie, którzy zostali wystawieni na działanie promieniowania, nabawili się choroby popromiennej i o dziwo nie zginęli. Przeżyli, lecz w zmienionej formie. Wyglądem przypominają zombie, ich ciała śmierdzą, nieustannie się rozpadają, dosłownie są żywymi trupami. Większość powstała krótko po Wielkiej Wojnie i pamięta czasy przed nią. Ghule dzielą się na inteligentne, te, które zachowały świadomość, oraz zdziczałe, którym promieniowanie wypaliło mózgi, które nie mogły znieść tego, co się z nimi stało i oszalały z bólu. Szczególnym rodzajem gula są świecący przedstawiciele tej rasy. Emanują oni promieniowaniem radioaktywnym. Mogą być zarówno inteligentni, jak i zdziczali, chociaż w ich przypadku istnieje większe prawdopodobieństwo, że oszaleją. Każdy zombie lubi promieniowanie, lecz symbioza z nim sprawiła, że stali się oni bezpłodni. Jedynym gulem, który przyszedł na świat w sposób naturalny, była Belle z anulowanego Van Burena. Gule to istoty z reguły spokojne, zmęczone, wegetujące, pełne bólu, których końca żywota nie widać. Jednak podobnie jak ludzie są dosyć różnorodne, lecz to z reguły one są najczęstszymi ofiarami rasizmu z ich strony. Supermutantowi nikt nie powie w twarz, że śmierdzi. Ze strachu przed jego siłą. Z gulami jest nieco inaczej. Wyjątkowym rodzajem tych istot są napiętnowani. Grupa guli z rozpadliny, najświeższe ofiary wojny nuklearnej. Zachowali oni świadomość, lecz pragną zemsty na ludziach, za krzywdy, jakich doznali. Gule są długowieczne, wydawać by się mogło, że nieśmiertelne. Póki co jeszcze żaden z nich nie zmarł śmiercią naturalną. Supermutanci są rezultatem eksperymentów z wykorzystaniem wirusa wymuszonej ewolucji. Pierwsi powstali w laboratoriach West Tek oraz w Krypcie osiemdziesiąt siedem jeszcze przed Wielką Wojną. Tuż po niej wydostali się na pustkowia. Mistrz, posiadając dostęp do przedwojennej technologii, pragnął uczynić ich trzonem swojej armii. Słyną z siły oraz głupoty. Jedynie nielicznym udało się zachować wcześniejsze wspomnienia oraz wysoką inteligencję. Podobnie jak gule są długowieczni oraz bezpłodni.
Supermutanci dzielą się na zielonoskórych z Mariposy, do których zaliczamy pierwszą oraz drugą generację, supermutantów z Krypty osiemdziesiąt siedem, Instytutu oraz Ośrodka Badawczego w Huntersville w Appalachii. Pierwsza generacja została stworzona przez mistrza, należą do niej najbardziej inteligentni zielonoskórzy. Po jego upadku zasymilowali się z innymi mieszkańcami pustkowi. Zalicza się do nich mrocznych, którzy jeszcze za czasów jedności uzależnili się od korzystania ze skradobojów. Generacja druga to niewolnicy pracujący przy wykopaliskach w Mariposie dla enklawy, przez co przypadkowo zostali wystawieni na działanie wirusa F F V. Są głupsi i bardziej agresywni niż pierwsze pokolenie supermutantów z bazy. Jeśli druga generacja jest głupsza i agresywniejsza, to przedstawiciele tej rasy z wschodniego wybrzeża to kompletne ameby i pierwotniaki. Agresja, przemoc i śmierć to wszystko, co je napędza. Jedynie nielicznym istotom, takim jak Fawkes, Silny, Gram czy też wujek Leo, udało się przeciwstawić własnej naturze. Jednym z rodzajów supermutantów są behemoty, większe oraz wyższe niż standardowi przedstawiciele tej rasy istoty. Występują one jedynie na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Supermutanci w siedemdziesięciu pięciu procentach składają się z mięśni. Ich skóra ma kolor od zielonego przez brązowy po żółty. Kobiety fizycznie nie różnią się od mężczyzn. Rozpoznać je można po głosie oraz znając ich wcześniejszą historię, dlatego też wydawać by się mogło, że supermutanci posiadają tylko jedną płeć, co jest błędem. Teraz, moi drodzy, przejdźmy do istot, które posiadają szczątkową inteligencję, samoświadomość bądź ich całkowity brak i kierują się podstawowymi instynktami. Ci mutanci powstali na różny sposób, czy to wskutek czynników szkodliwych, czy też brutalnych eksperymentów. Zacznijmy może od ludzi z bagien. Ci przypominający stereotypowych amerykańskich wsiunów, tak zwanych rednecków ludzie, skażeni promieniowaniem oraz nową plagą, zamieszkują bagniste tereny ruin stanu Maryland, okolice Point Lookout. Fizycznie różnią się niewiele od wspomnianych przeze mnie osób, z tą różnicą, że ich ciała pokryte są paskudną naroślą. Nie są oni zbyt bystrzy, posługują się prymitywną mową, do życia potrzebują niewiele. Najwyższą formą rozwiniętej kultury, jaką przejawiają te istoty, jest system rytuałów oraz wierzeń, które znają jedynie oni sami. Ludzie duchy to byli budowlańcy pracujący przy konstrukcji kasyna Sierra Madre jeszcze przed Wielką Wojną. Wskutek awarii kombinezonów ochronnych oraz działania toksycznej mgły stali się bezmyślnymi, brutalnymi istotami, których nie da się zabić konwencjonalnymi środkami. Ich ciała nie są już ludzkie. Duchy przez setki lat straszyły na korytarzach opuszczonego kasyna. Podobną historię mają grzebokrety. Te niewielkie krępe istoty to górnicy z Appalachów, którzy zostali uwięzieni w swych strojach na wieki. Poprzez wystawienie na działanie promieniowania oraz zanieczyszczeń zmienili się w agresywne istoty, posługujące się prymitywnym językiem, potrafiące wytworzyć jednak własną kulturę. Większość społeczności grzebokretów jest agresywnie nastawiona do ludzi, jednak nie wszyscy. Posiadają one więź z kretoszczurami.
Lobotomici to pozbawieni najważniejszych organów, w tym mózgu ludzie, ofiary naukowców Think Tank w Wielkiej Górze. To prymitywne i bezmyślne istoty, niezdolne do przetrwania bez opieki stwórców. Nie wykazują żadnych wyższych instynktów. Zauważono, że połowę ich czasu zajmuje walka między sobą o dominację oraz wydzielanie płynów ustrojowych nawzajem w różne części ciała. Skoro już przy troglodytach jesteśmy, przyjrzyjmy się istotom o takiej właśnie nazwie. Troglodyci to ofiary zakażenia zwyrodnieniem troglodytycznym. Niektórzy z nich pamiętają swoją przeszłość, wypowiadają panicznie pojedyncze słowa, nie są w stanie jednak kontrolować swojej agresywnej natury, atakują oni każdego, kto nie należy do ich gatunku. Są nadzy i przez większość czasu poruszają się na czterech kończynach. Nosiciele to ludzie rośliny, osoby zakażone grzybem w Krypcie dwadzieścia dwa oraz Big M T jeszcze przed Wielką Wojną. Krwiożercze bestie, których jedynym celem jest polowanie oraz zarażanie innych przedstawicieli rodzaju ludzkiego. Z technicznego punktu widzenia nosiciele nie są rasą, nie są mutantami, są pustymi powłokami kontrolowanymi przez grzyba. Kolejną abominacją powstałą z ludzi są tunelowce, śmiertelnie niebezpieczne istoty pochodzące z rozpadliny. Swój początek wzięły w grupie ludzi, która schroniła się pod ziemią w trakcie wojny nuklearnej. Koszmarne warunki, jakich doświadczyli, przez lata zmieniły kolejne pokolenia w te właśnie istoty. Mieszkańcy Hopeville nie mieli tyle szczęścia co żużlowcy, stali się bezmyślnymi bestiami. Tunelowce bez problemu radzą sobie ze szponami śmierci. Ostatnią podrasą są spaleni. Zastanawiam się, czy nazywanie spalonych rasą jest prawidłowe, ponieważ plaga dotyka nie tylko ludzi, ale też i inne istoty. Kierowane przez grzyba potwory o umyśle roju. Nie przejawiają one cech indywidualnych. Są w stanie mówić, pamiętają swoją przeszłość, jednak podobnie jak w przypadku nosicieli, nie kontrolują swych działań. I to by było na tyle, moi drodzy. Zapraszam was do innych filmów na moim kanale, które poświęciłem wszystkim wymienionym dzisiaj osobnikom. Jeśli coś was interesuje, to sobie znajdziecie. Napiszcie również w komentarzu, którą rasę lubicie najbardziej i dlaczego. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!